Państwo, jakie to miałyby być rzekomo te wspólne zasady i wartości Polaków z Ukraińcami? Podam przykład. jedenastego lipca tegoż roku w centrum Warszawy na krakowskim Przedmieściu pod kolumną Zygmunta wręczałam Ukraińcowi symboliczny kwiat Wołynia. Wiemy doskonale, co on symbolizuje. I wiecie, co mi powiedział? Że no tak, wy macie swoją historię, my mamy swoją. A więc jaka wspólnota wartości? Sami Ukraińcy potwierdzają, że takowej nie ma, więc nie łudźmy się, że takowa kiedykolwiek będzie, bo nie ma nawet woli dążenia do prawdy, a wiemy, że jest ona tylko jedna. I jest duży opór w kierunku jej uznania ze strony Ukraińców, którzy kultywują tradycje banderowskie. Nie oszukujmy się, a przyjrzyjmy się jeszcze kilku postulatom i punktom tego porozumienia. Szkolenie Ukraińców na naszym terenie, na nasz koszt, to nic innego jak roztaczanie szerokiego parasola ochronnego nad dezerterami, którym należy się raczej deportacja, aniżeli pełny rynsztunek i wszelkiego rodzaju szkolenia wojskowe. Natomiast zestrzeliwanie przez Polskę rosyjskich rakiet na terenie Ukrainy to nic innego jak próba włączenia Polski do czynnego udziału w tej trwającej wojnie, w tym konflikcie, a my tej wojny nie chcemy. Natomiast dokument, co ważne, potwierdza również, że Polska, to wiedzieliśmy, jest w czołówce państw, które udzieliły wsparcia wojskowego dla Ukrainy. Mówi się o czterdziestu czterech pakietach oficjalnie, nie wiemy ile nieoficjalnie, i wartości wsparcia minimum ponad cztery miliardy euro. Co dokładnie oddaliśmy Ukrainie, ja sobie pozwoliłam wynotować, to jest dosyć ważne, nie powiem o liczbach, jedynie o uzbrojeniu. To ciężkie uzbrojenie, w tym czołgi i opancerzone wozy bojowe, samoloty myśliwskie i śmigłowce szturmowe, przenośne przeciwlotnicze zestawy rakietowe i systemy obrony powietrznej, bezzałogowe statki powietrzne i amunicja krążąca, systemy artyleryjskie, broń indywidualna, amunicja średnio i wielkokalibrowa, sprzęt medyczny, sprzęt przeciwpożarowy, środki ochrony indywidualnej i innego rodzaju broń i sprzęt. To tak w pigułce, ale to nie wszystko, drodzy Państwo. Ta umowa zawiera również informację, że Polska dostarczy kolejne pakiety pomocy wojskowej Ukrainie znacznej wartości i będzie, cytuję, kontynuować udzielanie mocnego wsparcia w ciągu dekady. Tak Donald Tusk pogrążył Polskę na dziesięć lat w służbie Ukrainie. I kto za to zapłaci? My, Polacy, w ucisku fiskalnym, w podatkach, w tym, że będziemy po prostu klepać biedę, a życie będzie coraz droższe. Dokument zakłada również finansowanie ukraińskiego szkolnictwa wyższego, edukacji i nauki. Postuluje, i uwaga, cytat, wspólne narzędzia badań historycznych i wytycznych programowych co do nauczania historii w Polsce. Dokument wręcz kpi i pluje W twarz Polakom, mówiąc o braterstwie broni Polaków z Ukraińcami. Drodzy Państwo, jakie braterstwo? Ponad czterysta, a nawet więcej brutalnych sposobów mordowania właśnie takim braterstwem broni, że siekiera służyła po temu, by Polaków mordować w najbardziej wyrafinowany, barbarzyński sposób. Więc, drodzy Państwo, nóż się w kieszeni otwiera, jak to czytamy. Jakie braterstwo broni? Dokument gwarantuje kilkaset tysięcy, uwaga, kart SIM dla Ukraińców na koszt Polaków, nieograniczony, nielimitowany internet. Polska ma również fundować infrastrukturę związaną z transportem, jeśli chodzi o Ukrainę. I z uwagi również na transport produktów rolno-spożywczych, drodzy Państwo. Ma zapewnić dostawy gazu Ukrainie i Polska ma według tej umowy spalać polski węgiel, oczywiście u nas, w celu uzyskania energii i przesłania jej w kierunku Ukrainy. I tak dalej, i tak dalej, drodzy Państwo, nie mamy za dużo czasu, ale nic tylko do paki z takim premierem. Donald Tusk pod sąd, Trybunał Stanu dla zdrajców i dla wszystkich sług obcych narodów, obcych sił, dla wszystkich sług ukraińskich w Polsce. Nie chcemy takich. Rząd pod sąd.